Witamy Was, kochani. Dziękujemy za miłe przywitanie. Jak zwykle. Bóg jest dobry. Chciałem dzisiaj na podstawie paru fragmentów z Księgi Daniela przypomnieć trzy ważne prawdy. Wspaniałe, ważne prawdy, które przechodzi każdy chrześcijanin. Chociaż jesteśmy <clears throat> nowotestamentowi, można tak powiedzieć. Jesteśmy chrześcijanami, tak jak śpiewaliśmy w pieśni. Ale chciałbym właśnie na podstawie Księgi Daniela powiedzieć troszkę. Przeczytamy sobie z Księgi Daniela, z pierwszego rozdziału, od pierwszego do ósmego wersetu. Trzeciego roku panowania Jojakima, króla judzkiego, nadciągnął Nabukadnezar, król babiloński, do Jeruzalemu i obległ je. A Pan wydał w jego ręce Jojakima, króla judzkiego, i część naczyń domu Bożego. On zaś sprowadził je do ziemi Szinear, do domu swego Boga, a naczynia wniósł do skarbca swojego Boga. I rozkazał król Aszpenazowi, przełożonemu nad sługami dworskimi, sprowadzić niektórych spośród synów izraelskich z królewskiego i szlachetnego rodu. Młodzieńców bez jakiejkolwiek wady, pięknych z wyglądu, uzdolnionych do wszelkiej wiedzy, obdarzonych bystrym rozumem, pojętnych do nauki i dlatego sposobnych do pełnienia służby w Pałacu Królewskim. Miał ich też nauczyć pisma i języka chaldejskiego. Król wyznaczył im dzienne utrzymanie ze stołu królewskiego oraz wino, które sam pijał, miano ich wychowywać 3 lata, po czym mieli iść na służbę do króla. Wśród nich byli także synów judzkich Daniel, Ananiasz, Miszael i Azariasz, którym przełożony nad sługami dworskimi dał inne imiona. Daniela nazwał Baltazarem, Ananiasza <clears throat> Szadrachem, Miszaela Meszachem, a Azariasza Abednegiem. Lecz Daniel postanowił nie kalać się potrawami ze stołu królewskiego, ani winem, które król pijał. Prosił więc przełożonego nad sługami dworskimi, by mógł się ustrzec splamienia. Kochani, W tym fragmencie Boże Słowo mówi, Daniel mówi, opowiada, jak to było, kiedy przyszedł Nabukadnezar i zabrał z narodu izraelskiego, judzkiego, to, co było piękne, to, co było z rodu szlachetnego. Ci młodzieńcy, którzy poszli na wygnanie, że tak powiem, oni pochodzili z rodu szlachetnych. To byli młodzieńcy, którzy byli kimś. Tak jakby, można powiedzieć, książę może jakiś, książęta. I oni również musieli z innymi pójść na wygnanie. Nie było dla nich żadnego zmiłuj się. I ich wziął król babiloński i poszli w niewolę. Tak sobie myślę i patrzę się na Nowy Testament. Piotr w pierwszym swoim liście, w drugim rozdziale, 9 werset pisze tak. Jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem. Kochani, i to jest taka wielka prawda, że my jesteśmy ze szlachetnego rodu. To dzisiaj było śpiewane. O tym dzisiaj wspominał pastor. My jesteśmy tym rodem wybranym, tym szlachetnym, tych, których Bóg uzdolnił do wszelkiej dobrej pracy. Przeznaczył nas do królestwa swojego. Jesteśmy tymi, których Bóg sobie upodobał. Jesteśmy dziećmi króla. I chciałem dzisiaj powiedzieć, że jest ktoś, kto nie chce tego. Kto ciebie znienawidził za to. On chce cię wziąć i przenieść, wykraść ciebie i chce wziąć ciebie do niewoli. I to jest dzisiaj takim, widzi się to w świecie, że jest takim naprawdę takim napiętnowaniem. Szatan z wielką mocą uderza. Ma tyle różnych środków, z którymi usidla, choćby jest napisane, choćby i wybranych. I szczególnie mu o nich chodzi, o nas mu szczególnie chodzi. O tych, którzy są wybrani, o tych, którzy są szlachetni, o tych, którzy są oczyszczeni krwią Jezusa. O tych mu chodzi, bo o tych, którzy żyją w śmierci. Którzy żyją w śmierci, żyją, a nie żyją. Nie żyją dla Boga, ale o nich Jemu nie chodzi. To są Jego dzieci. On nie walczy o nich, ale On przychodzi do każdego wierzącego człowieka. On przychodzi do każdego, który jest zbawiony. On przychodzi do każdego, który jest odrodzony. On przychodzi do każdego, który ma nadzieję w Jezusie Chrystusie. I On dzisiaj przychodzi każdego dnia do ciebie. On przychodzi każdego dnia do mnie, do wszystkich, którzy uwierzyli w Jezusa Chrystusa i próbuje wyrwać. I próbuje wziąć do niewoli jakimkolwiek sposobem.
Wielu z tych młodych kiedyś ludzi, których znałem, z którymi razem śpiewałem, z którymi razem modliłem się, jeździliśmy na młodzieżowe spotkania, dzisiaj są daleko od Boga. I tak mi szkoda, ale cóż, każdy z nas musi dać odpór temu, który chce nas wyrwać z ręki Pana. I tak patrzę na tych ludzi, którzy mieli tak blisko to szczęście, o którym pastor mówił, którzy mieli tak blisko swojego Pana, ale zostawili dla przyjemności świata, ale zostawili dla przyjemności oczu, ale pozostawili dla bogactwa życia i odeszli. I będzie taki dzień, że będą tego żałować, ale dzisiaj wiem, że wołacie, że prosicie za tymi, którzy są członkami waszych rodzin, a którzy nie są zbawieni. My również prosimy tam, gdzie jesteśmy w naszym zborze, za tymi, którzy nie są zbawieni, za członków naszych rodzin, którzy są jeszcze daleko od Pana. I wiemy, że ich Pan również kocha. Ich Pan również chce zbawić. I Pan chce ich wprowadzić do swojego królestwa. Kochani, i chciałem powiedzieć, że dzisiaj jest czas, przyszedł czas, kiedy musimy jeszcze bardziej skłaniać nasze kolana. Kiedy jeszcze bardziej musimy dbać o naszą społeczność z naszym Panem. Kiedy świat tak zatrwożony jest. Kiedy świat boi się tego, co nastąpi jutro. Ludzie nieraz nie wychodzą z domu, bo boją się, że złapią tego mikrobusa i że umrą. Dzisiaj strach opanował ludzi. Okropny strach. Ale my mamy Pana. My mamy Jezusa Chrystusa, który umarł, oddał swoje życie za nas i chce, abyśmy byli szczęśliwymi. Druga prawda, o której chciałem powiedzieć. W 5. wersecie tej księgi Daniela czytaliśmy tak. Król wyznaczył im dzienne utrzymanie ze stołu królewskiego oraz wino, które sam pijał. Miano ich wychowywać 3 lata, po czym mieli iść na służbę do króla. Stół królewski. Daniel ze swoimi przyjaciółmi mógł skorzystać ze stołu królewskiego, ale w niewoli. Daniel mógł korzystać z wszystkiego, co było na stole królewskim. Miał prawo. Ale popatrzcie, Daniel ze swoimi przyjaciółmi nie skorzystał. Odmówił stołu króla babilońskiego. Stół króla Babilonu. Jak wiele ludzi dziś opuszcza stół Chrystusa i idzie do stołu króla Babilonu.
Co wybieram dzisiaj? Czy stół mojego Króla, mojego Pana Jezusa Chrystusa? Czy stół tego Króla świata? Objawienie świętego Jana, 3 rozdział, 20 werset mówi tak. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy głos mój i otworzy drzwi, wstąpię do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Kochani, o czym to mówi? To mówi o tym, że Jezus Chrystus ma z wieloma ludźmi problem. Dlatego, że puka do serc. Ale to są drzwi w sercu człowieka, które są szczególnymi drzwiami, które mają tylko klamkę z jednej strony. Ta klamka jest od strony człowieka. Jeżeli człowiek nie otworzy jej, to nie wpuści tego i nie będzie z nim wieczerzał. Tego, który stoi, Jezusa Chrystusa. Śpiewaliśmy tą pieśń tam za horyzontem. Wiem, że będę siedział przy stole na wieczerzy baranka w niebie z moim tatem, moim tatusiem. On odszedł do Pana półtora miesiąca temu. Ale wiecie, to jest smutna chwila, ale jak również radosna. Że on całe życie prześpiewał dla Pana, był w radości Bożej i odszedł do Niego. Wiecie, to jest radość w smutku. To jest taka radość, która mówi mi, że ja jeszcze muszę czekać, muszę walczyć, muszę iść, muszę przejść moją drogę i tam Jego spotkam. Wiecie, Boże Słowo mówi tak. Mateusza 8 rozdziale 11 wersecie mówią, Pan Jezus mówi, i zasiądą z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem. Można później dodawać sobie z Piotrem, Janem, Jakubem, wszystkimi apostołami. Zasiądziemy razem przy jednym stole. Jaki to wspaniały będzie stół. Ale dzisiaj musimy wybrać, już dzisiaj, przy którym stole chcę wieczerzać. I był tutaj wspomniany Psalm 23. Jezus jest, Pan jest pasterzem moim. Wiecie, i w jednym wersecie, chyba 5. werset tego psalmu mówi: zastawiam stół przed nieprzyjaciółmi Twoimi.
I to jest takie wspaniałe, że chociaż nieprzyjaciele są naokoło, ale Pan zostawia dla ciebie stół. I nikt inny tam nie może przyjść z tych nieprzyjaciół, którzy są na zewnątrz, którzy nie są w Królestwie Pana. Ale dla ciebie Pan zastawia stół. Kiedy budzisz się rano, kiedy budzę się rano, to Pan zaprasza mnie. To jest mój stół, przyjdź. Będę z Tobą wieczerzał. Chcę Ci dać z mojego słowa. Chcę Ci dać z mojego dobra, z mojego błogosławieństwa. Chcę Ci dać wszystko, co możesz otrzymać w Jezusie Chrystusie, we mnie. Mówi Pan, ja oddałem za Ciebie życie. Ja mam dla Ciebie tyle miłości. Ja mam dla Ciebie tyle przebaczenia. Ja mam dla Ciebie wszystko, co możesz zabrać ze sobą do mojego królestwa. A dzisiaj co wybierasz? Dzisiaj co ja wybieram? Zadaję sobie pytanie, nieraz muszę płakać nad tym, że zagoniony jestem wieloma sprawami, a Pan czeka przy tym stole. A Pan czeka od rana przy tym stole i puka i mówi, przyjdź. Przyjdź, zapraszam Cię do mojego stołu. Chcę, żebyś spędził chwilę ze mną, a zobaczysz, jak będzie błogosławiony dzień. A zobaczysz, jak będzie błogosławiona noc. A zobaczysz, jak będzie błogosławione Twoje małżeństwo. A zobaczysz, jak będzie błogosławiona Twoja rodzina. A my często przechodzimy. Nie wiem, może to nie jest Wasz przypadek. Może Wy jesteście tak tymi, którzy od razu przychodzą do stołu i korzystają z tego stołu. Wiem, że kiedy jadę do pracy, kiedy jestem w pracy, to tak ciężko jest nie uczestniczyć chociaż trochę w stole króla Babilonu. Dzisiaj świat jest tak zepsuty. Dzisiaj świat tak daleko odszedł od Boga, że nie ma chwili, kiedy nie padają słowa obelgi, przekleństwa, padają słowa nienawiści, okrucieństwa, naśmiewanie i wiele, wiele innych rzeczy. Wiecie sami. Przecież nie muszę o nich mówić. A kiedy się powraca, kiedy powracam do domu, to już mam godzinę czasu, ponad godzinę czasu do pracy, więc już w samochodzie sobie zaczynam mówić i mówię: Panie, teraz chcę odpocząć w Twoich rękach. Teraz chcę przyjść do Twojego stołu. I kiedy przyjeżdżam do domu, wychodzę na ogród trochę przy moich palmach Czuję się dobrze. Czuję się dobrze i wiem, że Pan mnie kocha. Wraz z żoną, kiedy możemy czy wypić kawę, czy cokolwiek, to jest wspaniałe, to jest cudowne. Kiedy możemy skorzystać z stołu Pana. Kiedy możemy powiedzieć Jemu wszystko. Wszystko, co nas boli. Wszystko, czego pragniemy. Wszystko, czego oczekujemy. I wiecie, i kiedy przychodzimy do stołu Pana, to On tam jest. On tam zawsze jest. I wtedy możemy z Nim porozmawiać. I wtedy możemy mieć z Nim społeczność. Ale kiedy nie otwieramy naszego serca, to jest tak smutno czasami. To jest tak smutno. Dlatego ta wielka prawda, która mówi, żebyśmy opuścili stół króla Babilonu. Żebyśmy zrezygnowali. Boże Słowo mówi wyraźnie, zrezygnuj ze tego stołu króla Babilonu, z tych wszystkich przyjemności, które daje świat, które przynosi grzech. Ale skorzystaj z stołu Pana. Ze stołu Pana bierz, co tam jest naszykowane. Tam jest Jego Słowo. Tam jest modlitwa. Tam jest błogosławieństwo. Tam jest miłość. Tam jest pokój. Tam jest radość w Duchu Świętym. Przy tym stole Pana. I to jest taka ta właśnie druga prawda, o której chciałem powiedzieć. Jeszcze trzecią rzecz, którą chciałem powiedzieć, to jest też z Daniela. Będziemy czytać z Daniela. Rozdział 3. Księga Daniela, rozdział 3, werset pierwszy. Nie będziemy wszystkiego czytać, bo to było za długo. Pierwszy, później od czwartego przeczytamy sobie. <clears throat> Król Nabukadnezar kazał zrobić posąg ze złota. 60 łokci wysokości, 6 łokci szerokości i postawił go na równinie Dura, prowincji babilońskiej. A Herold zawołał potężnym głosem, to od czwartego wersetu. Rozkazuję wam narody, plemiona i języki. W chwili, gdy usłyszycie głos rogu, fletu, cytry, harfy, lutni, dud i wszelkiego rodzaju instrumentów muzycznych, padnijcie, oddajcie pokłon złotemu posągowi, który wzniósł król Nabukadnezar.
Kto zaś nie upadnie i nie odda pokłonu, ten będzie natychmiast wrzucony do wnętrza rozpalonego pieca ognistego. I później tylko fragment od 7 wersetu, tam będzie: narody, plemiona, języki upadły i oddały pokłon złotemu posągowi, który wzniósł król Nabukadnezar. 8 werset. Dlatego wtedy pewni mężowie chaldejscy wystąpili i złośliwie oskarżyli Żydów. I od 12 wersetu. Są mężowie judzcy, którym, to mówią do króla, powierzyłeś zarząd prowincji babilońskiej. Szadrach, Meszach i Abednego. Ci mężowie nie zważają na twój rozkaz, o królu, i nie czczą twojego Boga. Nie oddają pokłonu złotemu posągowi, który ty wzniosłeś. Wtedy Nabukadnezar w gniewie i złości kazał przyprowadzić Szadracha, Meszacha i Abednego. Przyprowadzono więc tych mężów przed króla. Nabukadnezar odezwał się i rzekł do nich: czy to prawda, że nie czcicie mojego Boga i nie oddajecie pokłonu złotemu posągowi, który wzniosłem? Teraz 16 werset. Wtedy Szadrach, Meszach i Abednego odpowiedzieli królowi Nabukadnezarowi: my nie mamy potrzeby odpowiadać ci na to. Jeżeli nasz Bóg, któremu służymy, może nas wyratować, wyratuje nas z rozpalonego pieca ognistego i z twojej ręki, o królu. A jeżeli nie, niech ci będzie wiadomo, o królu, że twojego Boga nie czcimy i złotemu posągowi, który wzniosłeś, pokłonu nie oddamy. Wtedy Nabukadnezar bardzo się rozgniewał na Szadracha, Meszacha i Abednego i wyraz jego twarzy zmienił się. Odezwał się więc i kazał rozpalić piec 7 razy bardziej, niż go zwykle rozpalono. I najmocniejszym mężom w swoim wojsku rozkazał związać Szadracha, Meszacha i Abednego i wrzucić ich do rozpalonego pieca ognistego. Wtedy związano tych mężów w ich płaszczach, tunikach, czapkach i pozostałych ubraniach i wrzucono do wnętrza rozpalonego pieca ognistego. Ponieważ jednak rozkaz królewski był tak surowy, a piec był tak bardzo rozpalony, płomień ognia strawił tych mężów, którzy wnosili Szadracha, Meszacha i Abednego, a ci trzej mężowie padli związani do wnętrza rozpalonego pieca. Wtedy król Nabukadnezar przeląkł się, szybko powstał, odezwał się i zapytał swych doradców: czy nie trzech związanych mężów wrzuciliśmy do ognia? Ci odpowiadając rzekli do króla: prawda, królu. A on odpowiadając rzekł: oto ja widzę czterech mężów chodzących wolno w ogniu, w środku ognia i nie ma na nich żadnego uszkodzenia, a wygląd czwartej osoby podobny jest do anioła. Moglibyśmy jeszcze czytać dalej, ale to wystarczy, znacie tą historię. Kochani, Co chciałem przez to powiedzieć? Kiedy jesteś chrześcijaninem, musisz przejść przez doświadczenia. Przez doświadczenia musisz przejść. Pan Jezus powiedział, ja przechodzę i wy również będziecie przechodzić doświadczenia. I nie dziwmy się, że w życiu, w moim życiu, w twoim życiu spotyka nas doświadczenie. I nieraz jest tak ciężkie. I mówimy, Panie, ja już nie dam rady. Ten piec jest rozpalony 7 razy więcej niż dla innych. Panie, widzisz moje doświadczenie, którego już nie mogę przejść. I są tacy ludzie, którzy przechodzą naprawdę wielkie, ogromne doświadczenia w swoim życiu. Ale dzisiaj chciałbym wam powiedzieć, że nawet jeśli Pan nie oszczędził ci tego doświadczenia, pozwolił, żebyś przeszedł, to wiedz, że On będzie z tobą. Jeżeli On pozwolił na to, to On będzie z tobą. Nieraz mówimy tak, Panie, ochroń mnie, ochroń mnie od tego, nie chcę tego. Ale Pan pozwala, żebyś przeszedł doświadczenie, ale mówi ci, nie bój się, ja jestem z tobą. Ja jestem z tobą. Popatrzcie tych trzech mężów, którzy byli wrzuceni. Powiedzieli, nawet gdyby Bóg nas nie ochronił, to wiedz, że nie będziemy się kłaniać temu posągowi. To była bardzo dobra postawa tych mężów. Oni powiedzieli, my służymy tylko naszemu Bogu. Nasze serca są związane tylko z naszym Bogiem i Jemu do końca chcemy służyć. I taka postawa podoba się Bogu. Nawet jeżeli przejdą to doświadczenie, na oczach wszystkich mieli być spaleni. Powiedzieli, że oni nie odstąpią od ich Boga. I popatrzcie, i Pan był z nimi. Pan nie opuści ciebie. Może myślisz, moje cierpienie jest wyjątkowe, jest największe. Ale chciałbym ci powiedzieć, to wtedy pomyśl sobie. Pomyśl sobie i spójrz na Jezusa. On opuścił niebo, żeby ratować ciebie. On opuścił niebo, żeby ratować mnie i każdego człowieka. On tak bardzo ukochał człowieka. On tak bardzo ciebie kocha.
On poświęcił noce, poświęcał noce, żeby modlić się, żeby Bóg przez niego dawał wyzwolenie. On przyszedł, powiedział, że przyszedł do tych, którzy są chorzy, którzy potrzebują lekarza, którzy potrzebują zbawienia. On nie spał nawet w nocy, ale modlił się, ażeby mieć mocną, żywą relację ze swoim Ojcem. Nieraz próbowałem zarwać trochę. Wiecie, jak trudno jest. Jak trudno jest zarwać trochę nocy, żeby się modlić. Dlatego wykorzystujmy każdą chwilę. Kiedy wracasz z pracy, dziękuj Panu. Wołaj do Niego. Kiedy przychodzisz do domu, wołaj do Niego. Kiedy robisz zupę, dziękuj Mu. Wiecie, niech każda chwila będzie wykorzystana do tego, ażeby mieć choć małą relację, małą, małą relację, a te relacje stworzą mocną relację z naszym Panem. To jest takie ważne. To jest takie bardzo ważne. Kiedy przechodzisz doświadczenie, to pomyśl o tym, który pozwolił na to, ażeby ludzie odrzucili go. Może będziesz odrzucony. Może się czujesz odrzucony. To pomyśl, że on też był odrzucony. Oni go odrzucili. Oni się nad nim znęcali. Publicznie. I w końcu zawiedli go drogą krzyżową aż na Golgotę. Kiedy przechodzisz doświadczenie i ciężko ci jest, to pomyśl sobie o tym, że Jezus musiał dźwigać ten krzyż aż na Golgotę i tam dobrowolnie oddał swoje ręce, oddał swoje życie za ciebie. Po to, ażebyś był szczęśliwym. Po to, żebym ja mógł być szczęśliwym. On umarł haniebną śmiercią jako Boży baranek, ażeby dać tobie życie. Ażeby dać życie każdemu, kto zapragnie Jemu służyć, kto odda Mu swoje serce, ażeby być w Jego Królestwie Niebieskim. Kochani, warto. Warto poświęcić nasze życie. Warto poświęcić wiele rzeczy, z których moglibyśmy skorzystać u stołu króla Babilonu. Ale nie korzystajmy z tego. Raczej wybierajmy stół Jezusa Chrystusa. Tam, gdzie możemy Nabyć te cenne, wspaniałe rzeczy, które Jezus przygotowuje każdego dnia. A On szykuje już dla ciebie. To, czego nasze oko nie widziało, to, czego nawet nie widzieliśmy, takie wspaniałe rzeczy On przygotował w niebie. Czego twoje ucho nie słyszało, a nawet na myśl naszą nie przychodzi. Nie umiemy sobie wyobrazić tego, co przygotował dla ciebie Bóg. A więc wytrwaj do końca. Mówię to dla ciebie, mówię to również dla siebie. Wytrwajmy do końca. Zechciejmy od rana myśleć o tym, że Jezus zaprasza nas do swojego wspaniałego stołu i korzystajmy jak najwięcej. Bo tylko to, co pochodzi z Chrystusa, wejdzie do Jego Królestwa. A to wszystko, co nabywamy, co przeżywamy w tym życiu, to pozostanie. To wszystko pozostawimy. To wszystko zniszczy się, zniszczeje. Ale to, co Jezus daje Tobie dzisiaj do Twojego serca, do Twojego życia, to wejdzie do Jego Królestwa i tam będziemy z Nim na zawsze. Amen.